Duchu Święty, prosimy Cię teraz, przyjdź do każdego z nas osobiście i napełnij nasze serce i uzdolnij je do przyjęcia tego słowa, a jeżeli jest taka Twoja łaska do zrozumienia, uczyń ze mnie narzędzie, aby daj mi tę łaskę, byś mógł odczytać i ująć właściwie Twoją wolę zawartą w tym słowie i abyśmy wszyscy mogli ją wypełnić. Maryjo, nasza Matko, chroni nas i strzeż. Usiądźmy sobie. Dzisiaj w Ewangelii świętego Jana słyszeliśmy aż trzy razy słowa: Jeszcze chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znów chwila, a mnie ujrzycie. Najpierw mówi to Jezus, potem powtarzają to uczniowie i potem Jezus jeszcze raz to powtarza. Dlaczego to jest ważne? Jakie tu jest słowo kluczowe? Chwila. U Boga jest jeden dzień jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Czas dla Pana Boga nie ma najmniejszego znaczenia. I to, co się dzieje, dzieje się błyskawicznie i dzieje się szybko. I Jezus mówi, odpowiada w sposób dziwny. Pytacie mnie i potem zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. I tutaj jest bardzo krótka odpowiedź. Tu nie ma rozwijania szczegółów. Co będzie, co się stanie, jak i co, kto, gdzie i kto. Nie. Wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Czyli wy nie należycie do tego świata. Na świecie będzie pięknie, cudownie i fajnie, wam będzie smutno. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. Na tym polega chrześcijaństwo, że tu jest krzyż. Nie ma innej drogi do nieba jak droga krzyża. I moi drodzy, czy tego chcemy, czy nie, nie unikniemy krzyża, no bo jakbyś chciał uniknąć krzyż, krzyża, to nie wejdziesz do nieba. My czasami byśmy chcieli, aby wszystko było cudownie i pięknie. I często jak się modlimy, czy o uzdrowienie z choroby, czy nie wiem, czy prosimy o coś Pana Boga i często chcielibyśmy komuś zabrać krzyż. I Jezus wiele razy mówił, czemu chcesz zabrać mu krzyż? Przecież to jest jego krzyż, to jest jego droga do nieba. To jest wpisane i tyle. Ale chwila i wasz smutek przemieni się w radość. Ale to nie jest byle jaka radość. To jest, to jest radość wieczna i piękna. I tą radość głosił święty Paweł. I jak słuchamy opowiadania o drugiej podróży misyjnej, najpierw poszedł do, do Filipi, tam była klęska, totalna klęska i porażka duszpasterska i ewangelizacyjna. W Atenach tak samo. Wyśmiali go, wyszydzili i powiedzieli, posłuchamy cię innym razem. Więc Paweł mógł sobie pomyśleć, no bez sensu ewangelizować Europę.
Zwłaszcza, że wszędzie to były no, kolonie rzymskie, no to było to prawo rzymskie, więc wiemy, jak tam było. I w końcu Paweł udaje się do Koryntu. Korynt, miasto piękne, portowe, można powiedzieć najbardziej ma położenie takie atrakcyjne, ponieważ ma port dwóch mórz. Jest taki wąs, zwężenie terenu Atenami, potem to się przecież od Aten, jak idziemy tam na południowy zachód, tam jest takie zwężenie i z jednej strony port i z drugiej strony port. I teraz jest tam cieśnina koryncka, oba morza są połączone. To było bardzo atrakcyjne miejsce portowe, potężne miasto, rozburzone w, tysiąc, przepraszam, w sto czterdziestym szóstym roku przed Chrystusem, potem odbudowane jako kolonia rzymska przez Juliusza Cezara. A więc typowo bardzo mocno rzymskie miasto i tam Paweł przybywa i znalazł Żyda. Tam udało mu się znaleźć Żyda Akwilę rodem z Pontu, który z żoną Pryscylą przybyli niedawno z Italii, ponieważ Klaudiusz wygonił wszystkich Żydów z Rzymu. Czyli w państwie rzymskim było prześladowanie Żydów i im tam nie było dobrze. I u nich zamieszkał i wykonywał rzemiosło, bo umiał szyć namioty. I co ciekawego, on nie utrzymywał się z ofiar żadnych, tylko jego praca polegała na tym, że w ciągu tygodnia, w dni powszednie szył namioty i pracował, natomiast w, w szabat w synagogach przekonywał Żydów i Greków, że Jezus jest Mesjaszem. Potem dołączyli do niego Sylas i Tymoteusz. I potem zamieszkał w domu czciciela Boga, niejakiego Tycjusza Justusa, i też mamy tutaj inną osobę wypowiedzianą w jego imię, Kryspus, przełożony synagogi, uwierzył, przyjął wiarę i chrzest. I tu dopiero za trzecim razem, można powiedzieć, za trzecim podejściem, to chrześcijaństwo się przyjmuje. I w Koryncie powstaje bardzo silna gmina chrześcijańska. Trzeba było dwóch takich porażek, aby w końcu chrześcijaństwo w Europie rozpoczęło ekspansję od Koryntu, ale najpierw musiało tam wzrosnąć i tam się zakorzenić. Święty Paweł tam trwa i mamy właśnie tutaj piękny opis. I wszędzie towarzyszy mu sprzeciw. Mamy tak, Żydzi, kiedy udowadniał im, że Jezus jest Mesjaszem, sprzeciwiali się i bluźnili. I co powiedział im Paweł? Powiedział tak: Krew wasza na wasze głowy, nie jestem jej winien, od tej chwili pójdę do pogan. Czyli trzeba było głosić Słowo Boże wam Żydom, ale skoro wy nie chcecie, odrzucacie to Słowo Boże, no to idę do pogan. Niech oni przyjmą, bo Jezus umarł za wszystkich. A więc widzimy, wiara i ewangelizacja wszędzie rodzi sprzeciw. Dlaczego? Dlatego, że Jezus tak powiedział, skoro mnie prześladowali, was prześladować będą. Ja nie jestem z tego świata i wy nie jesteście z tego świata. I dlatego chrześcijaństwo było, jest i będzie prześladowane. Ale nie bójmy się, bo Jezus powiedział wyraźnie, jeszcze chwila i mnie nie zobaczycie, a potem jeszcze chwila i zobaczycie mnie. A kiedy wy się będziecie smucić i zawodzić, świat się będzie weselił, ale wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. I prośmy Pana, by ten czas napięcia, by ten czas smutku i bólu przemienił się w radość spotkania z Jezusem i niech Jezus zwycięża w nas i wokół nas. Amen. A teraz powstańmy i przedstawmy Panu Bogu nasze wspólne prośby.
Panie, okaż swą łaskę papieżowi Leonowi, biskupom, aby.